Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny materiał dotyczący oczywiście Farming Simulator 25. Dzisiaj, troszeczkę później niż to zazwyczaj bywa, o godzinie 6 zostanie zaprezentowany dziadek Walter, którego już tutaj przechrzciłem i spolszczyłem tą nazwę i powiedzmy, że to będzie dziadek Waldemar, ewentualnie dziadek Waldek. Generalnie pierwsza prezentacja animowanego, mówiącego NPC Farming Simulator 25. Rzecz jeszcze dotyczy historii z lipca. Początek lipca. Giants informuje, że będzie update'owany silnik, w związku z tym będą też nowe opcje. Jedną z nich będą animowani NPC-owie, tak powiedzmy, że to odmienię. I tutaj też chodziło o animację twarzy, żeby owe osoby w grze wyrażały emocje. No i oczywiście były spekulacje, dlaczego tak ma to wyglądać i po czemu służy ten właśnie zabieg. Też popełniłem oczywiście materiał, w którym też próbowałem się domyśleć, jak to będzie wyglądało. Tak więc dzisiaj wreszcie wiemy, jak to będzie wyglądało. Otóż owe animowane postacie będą miały dosyć fajne funkcje w grze. No i oczywiście pierwszą jest dziadek Waldek. W związku z tym Giants opublikował krótki filmik dotyczący właśnie dziadka Waldka. No i tutaj sobie popatrzcie, jak szczegółowo wygląda twarz dziadka, bo rzeczywiście tutaj Waldek, no Giants wydaje mi się, że całkiem fajną robotę tutaj zrobił, bo no rzeczywiście fajnie to wygląda. Tutaj są chyba znajdźki na tej mapie, bo to jest amerykańska mapa, tak? Te osoby były widocznie, chyba nawet tego samego dziadka, tą samą postać było widać, wydaje mi się, na mapie azjatyckiej. Tam dwie postaci stały cały czas w jednym miejscu. No i jedną z nich chyba właśnie był dziadek Waldek. Jeżeli chodzi o te postaci w Farming Simulator 25, one będą miały tutaj kilka... Czekajcie, zatrzymamy i cofniemy sobie, żeby właśnie pokazać wam, że no całkiem niezłą robotę tutaj zrobili. Jeżeli chodzi o funkcję tej animowanej postaci, to są generalnie trzy funkcje. Po pierwsze, będzie można po prostu sobie porozmawiać z taką osobą. Każda z tych animowanych postaci będzie miała jakąś swoją historię do opowiedzenia, tak więc po prostu z nimi można będzie sobie porozmawiać. Drugą funkcją jest to, że jest to jak gdyby forma samouczka. Otóż takie osoby też będą miały jak gdyby informacje dotyczące pewnego obszaru gry. I trzecia funkcja, o której szczerze mówiąc nie przypuszczałem, że tak może być, bo pierwsze dwie jak gdyby brałem pod uwagę, że coś takiego będzie. Otóż trzecia funkcja to możliwość kontraktów. Nie wiem, czy będzie to do końca tak, że tylko i wyłącznie przez tych NPC-ów będzie można składać kontrakty albo robić te kontrakty. Czy to będą jakieś ciekawsze inne kontrakty, dodatkowe kontrakty. W każdym razie trzecią funkcją jest również przez te osoby będzie można te kontrakty robić. Jak dobrze wiecie, w Farming Simulator 25 co piątek oczywiście informuje nas Giants, jakie będą nowe maszyny. I niektóre maszyny przechodzące do Farming Simulator 25 przechodzą z dodatku leśnego, gdzie z tym dodatkiem wiążą się też bardzo specyficzne kontrakty, między innymi, nie wiem, usuwanie kamieni, między innymi usuwanie drzew, mamy też spraye i tak dalej, tak więc czy właśnie tego typu kontrakty będą powiązane z tymi NPC-ami? Giants na razie tylko mówi, że właśnie między innymi kontrakty będą powiązane z tymi osobami. Będzie tych osób kilka. Na razie, no w sumie, dobra, na dzień dzisiejszy wystarczy, że jest dziadek Waldek, na jutro zapowiadana jest inna osoba i tak dalej, no więc będzie tych osób kilka. No i oczywiście przy okazji ten filmik pokazuje mapę, znaczy gospodarstwo startowe, tak jak moim zdaniem to wyglądało będzie na mapie amerykańskiej. Już kilka razy je widzieliśmy, między innymi, kto pamięta, teraz już wiemy, jaki to jest kombajn, ale ujęcie, no bardzo dawno temu, chyba to była soja prezentowana i wtedy pierwszy raz zobaczyliśmy tutaj zarys tego kombajnu i wtedy się zastanawialiśmy, czy to jest w ogóle gospodarstwo startowe. Tutaj jest jakaś zagroda. No i wtedy taki, o, że to może być też te gospodarstwo startowe. Później ten kombajn nagle znikł i tak dalej. Tak więc tak to wygląda. Przejdźmy dalej, bo oczywiście oprócz tej informacji dotyczącej dziadka, który będzie mówił z tego, co mi się wydaje, w języku angielskim, jak na razie. Oczywiście będą teksty w języku polskim, tylko że wydaje mi się, że on tylko będzie mówił w języku angielskim, a przynajmniej z tego, co słyszałem, to on na razie tylko i wyłącznie językiem angielskim tutaj włada, być może jakimiś innymi językami będzie operował. Oczywiście przy tego typu okazjach mamy również inne ciekawe rzeczy. Zobaczcie na te opony. No tutaj może nie jest aż tak bardzo dokładnie, ale ja to wrzucę na kartę społeczność, ten kadr i powiększony, ale tutaj te błoto robi różnicę. Naprawdę wygląda ładnie na tych kołach. Praktycznie te koła są, ta opona jest cała zalepiona, więc no tutaj rzeczywiście robi robotę. Oczywiście wracamy jeszcze tutaj do dziadka Waldka. No i tutaj, jak widzicie, jest gospodarstwo.
Czy te taczki będzie można coś z nimi zrobić? No mamy perspektywę trzeciej osoby. Tak więc fajnie by było. Autentycznie, i to zobaczcie, jakieś deski, coś takiego, no stoi sobie tutaj taczka. Autentycznie chciałbym, żeby było właśnie, jeżeli już jest ta perspektywa z trzeciej osoby, no to w sumie fajnie by było właśnie wykorzystać to do takich rzeczy. Stoi sobie ta taczka, nie wiem, czy można będzie coś nią przewozić. Na modach na pewno to zrobicie. Natomiast czy w podstawce będzie taka możliwość? No jeżeli zwrócimy uwagę, że są niektóre maszyny, które będą wykorzystywały, znaczy będą wpisywały się w to, bo mam między innymi kosiarkę Brillmayera, mamy najprawdopodobniej już potwierdzoną no tą tego Karchera w dwóch wersji, jednej będzie on mobilny, tak więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie tutaj jest właśnie taka sytuacja, kiedy to ktoś podchodzi do niego, do dziadka i on tutaj dyskutuje, więc on sobie tutaj, zobaczcie, jest animowana ta twarz i tak jak powiedziałem, będzie można po prostu podejść z nim i sobie porozmawiać. Porozmawiać na jakieś tam tematy. Druga funkcja to ewentualnie będzie służył jako taki samouczek w pewnych obszarach. Jeszcze dodatkowo jest ta sytuacja, kiedy będzie można przez niego realizować kontrakty. Tak przynajmniej jest to powiedziane, natomiast jakie to kontrakty będą i czy będą to wszystkie kontrakty, czy nie będzie już w ogóle takiej opcji w menu głównym, trudno mi jest na to powiedzieć. W każdym razie odpowiedzieć. W każdym razie, no tutaj rzeczywiście widać, że te modele są naprawdę fajnie zrobione. Jedna istotna rzecz. Giants, nie wiem, czy to będzie na blogu zamieszczone, ale chyba może nawet nie być. W każdym razie Giants kategorycznie zaprzecza temu, że jest to jak gdyby próba wejścia w tryb fabularny. Podkreśla, że to nie jest żaden tryb fabularny Farming Simulator 25. Być może to nie jest tryb fabularny Farming Simulator 25, ale Giants cały czas zatrudnia ludzi, którzy ewentualnie mogliby przy takim trybie popracować. Cały czas szukają ludzi właśnie, którzy potrafią czymś się takim zająć. Tak więc, jeżeli ktoś by chciał tutaj właśnie jakiś element RPG, no Giants na razie mówi, że nie, nie ma czegoś takiego.
Ale może dlatego, że nie zdążył. <laughs> Może w DLC jakimś sprzeda to. No zobaczymy. W każdym razie jest to na pewno fajna rzecz i Giants twierdzi, że to ma wprowadzić takie ożywienie w różnych lokalizacjach. I są też mapy, które też właśnie mają takich ludzików, którzy tam gdzieś chodzą i autentycznie czasami przyjeżdżają ciągnikiem, oni coś tam do ciebie powiedzą i ja też zawsze odpowiadam coś tam. I to w sumie fajna jest rzecz. Jeżeli tu będzie tego typu kwestia, że mamy tutaj ten aspekt samouczka, to też w taki sposób łatwiej jest, być może ciekawszy sposób nauczyć się. No nie wiem, w każdym razie wreszcie wiemy, o co come on z tymi mówiącymi NPC-ami. A mapa, powiem wam, całkiem fajnie się tu prezentuje. Piszcie w komentarzach, co sądzicie właśnie o tym kroku. Wydaje mi się, że to jest ciekawa rzecz. Ciekawa rzecz. Nie wiadomo, jak z tymi kontraktami, bo nie wiadomo, jakie one będą, ale wydaje mi się, że tu może być ciekawiej z tymi kontraktami, bo no, są niektóre maszyny, które mają tam bardzo wąskie zastosowanie. Między innymi mamy <laughs> młot do rozwalania kamieni. Przeszedł z Farming Simulator 25, 22 z dodatku, tak więc no może on coś będzie rozwalał w FS25 właśnie na kontraktach. Mamy też spraye, tak więc no zobaczymy. Oczywiście, tak jak powiedziałem, w następnych dniach możecie się spodziewać następne animowane postaci Farming Simulator 25. To tyle, pozdrawiam i zapraszam na jutro.